Witajcie w nowej serii Nyan Cata, którą będę nagrywał. Dzisiaj jest pierwszy odcinek. Zapewne wiecie, co to Nyan Cat. To jest ten kot. W ogóle wiele z was mnie prosiło, żebym po prostu nagrał tego sweet, sweet kota. Niedawno sobie ściągnąłem tą grę, raczej grałem już w nią, ale na kompie. I po prostu, no więc zaczynajmy grać. Nie wiem, dlaczego to się nazywa Nyan Cat Lost in Space. Bo on jest porzucony w kosmosie. Ale to fajna muzyka jest. Tylko żeby nie uciszała mojego głosu. Aha, ja w Universe gram. Spoko. W ogóle macie Nyan Cata, tak jak chcieliście. Wszyscy chcieli. Jezu, ja po tej grze wyciszam ten głos. Aha, bo to tylko przy locie. Wiecie, ja nie ogarniam za bardzo tego Nyan Cata. Kiedyś byłem w tym dobry, ale ja już nie jestem. Jakby co, to jest krótki odcinek, od 5 do 9 minut będzie trwał. Ale i tak dłuższych odcinków za bardzo nie oglądacie. Ostatnio widziałem, że takie 20-minutowe odcinki tam oglądaliście, no tam nawet oglądaliście do 20, ale niektórzy to po 15 kończyli. Dlatego macie krótsze odcinki. A po prostu więcej krótszych niż jeden dłuższy. Co nie? W ogóle dzisiaj wychodzi Nyan Cat, ale... Jezu, ja muszę to zbierać! Jezu, ja nie wiedziałem! Co ja gadam jak gadulka. Jest. Co w ogóle chciałem powiedzieć? Jezu, ja zapomniałem, co chciałem powiedzieć, tak na serio. Tak w zasadzie to nic nie chciałem. No właśnie. Jutro na kanale pojawi się Minecraft z serii Jak Zrobić. W czwartek też się pojawi, ponieważ ostatnio mi trochę wróciła wena do nagrywania. No i to. A oczywiście Nyan Cat mi się bardzo spodobał, dlatego to będzie moja druga gra oprócz Minecrafta, którą nagrywam. Oczywiście nagrywałem też jeszcze z Lexem Clash of Clans, czyli na razie wam nie mówię, kto to jest, może tam kiedyś będzie okazja z nim nagrać.
No ale na razie ten jest Nyan Cat. Może też niedługo, jak 10 czerwca dostanę mój komputer, na którym będzie działał program do nagrywania. Będę nagrywał Minecrafta i wiele innych gry, CS-a, ale Minecrafta ogólnie na serwach różnych, bo te, które nagrywałem na razie, to było z tego Survival Games, Skywarsy. No Skywarsy to jeszcze mogą być, ale te Survival Gamesy to one nie są za bardzo fajne na tych Pocket Edition. I właśnie, co do drugiego sezonu Pocket Edition, w ogóle nie będzie drugiego sezonu, ani nie, ale będzie koniec pierwszego, więc pewnie zastanawiacie się, dlaczego tak będzie. Ale otóż będzie tak, ponieważ za bardzo nie chce mi się nagrywać na swoim świecie, rozumiecie to chyba. Bardziej podchodzą takie filmiki jak Skywarsy, Survival Gamesy. Takie filmy to dopiero chętnie oglądacie. Brawo, ja zabiłem się. Game over. Nie, nie, bez reklam, bez reklam, bez reklam. Play. Teraz w klasika gramy. Pamiętajcie, odcinek nie może być za długi. Bo jak będzie to... Właśnie, inne tryby gry pokażę wam w innym odcinku, który wyjdzie już w piątek. Nie jestem aż taki... A w ogóle wiem, że dzisiaj odcinek jest bez intra, ani bez napisów końcowych będzie. Ale to z jednego powodu. Nie mam komputera na dzisiaj. Po prostu nie wiem, co się z nim stało, nie mogę go znaleźć w domu. I tyle. Jakbyście wiedzieli. Jezu, co za kot! Ale obiecuję, że kolejny odcinek, który jutro będzie, będzie z intrem. Naprawdę. Więc ja się zabijam. Pokażę wam jeszcze jeden, jedyny tryb gry, który mam. W ogóle mogę tak wyjść. Wchodzę. Mi się bardzo podoba Nyan Wings. Ziu! To też jest super. Fakt, że odcinek nie jest 5-minutowy, ale co chyba 6 się nie obrazicie, jak będzie.
Więc ten Nyan Wings jest na serio superowe. Po drugie, jak tu można w ogóle. W ogóle nie, brak mi słów, taka ta gra jest fajna. Po prostu super. Jeszcze jedno. 30 łapek w górę. Kolejny odcinek. Brawo ja. Brawo ja. Jakie miałknięcie! Dobra, to jest Nyan Wings. I ostatni tryb Zen nie będę wam pokazywał, bo tam to jest po prostu normalny klasik, tylko bez dynamitów. I Nyan tak. Po prostu gracie sobie takim kotem, idąc do tyłu. I nie wiem, tak tym kotem to chyba na Nyan Caty trzeba uważać, czy nie? No właśnie. Jezu, co za pies mi wyskoczył! Brak mi słów do tego psa. Dobra, więc jeszcze no, mogłem się tak trochę w rumie. Nie, nie w koszyku. W tym rumie pograć. Taki fajnego Nyan Cata zrobiłem. Więc ziomeczki, kończę już ten odcinek. Wszystkiego dowiecie się już w odcinku piątkowym, w którym nagram też jeszcze raz Nyan Cata. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i cześć!